Dobra, wszystkich jak zwykle meczek z headshotem. Lecimy sobie na Milo.
Help me! Help me!
O. Może się uda na ten sterowiec lądować.
Sorry.
Bo da się. Ale jak rusznie, to się spada.
Follow me.
No. Jak najdłużej muszę operować myszką, kręcić się tak dookoła, żeby jak najdłużej zostać. Dobra, ale ciężko to jest tak. Kuźwa. Było chamskie. Kurwa, spróbujemy się odegrać na nim. Się śmiałem. Poszedł. Nie pójdzie w to, bo to <laughs> wiadomo. Co jest, że ja mam tą moc fajną, że jak się leczy, to już HP jest większe. O kurde, i parafil. Ale normalnie da się na to wlecieć, na ten balon, tylko w tym rzecz, że bez spadochronu, jak się już od razu na to leci, to właśnie takie coś się dzieje, że trzeba operować, kręcić się dookoła, żeby jak najdłużej w tym być. A jeszcze mam wolną czułość, taką o, to tak ciężko tak dosyć operować. Taką gram, bo taką mi się wygodnie gra, ale jak mam się tak kręcić tak dookoła, to z trochę myszką muszę latać, nie? Ale myślę, że nawet z dobrą czułością bym tak nie dał rady.
No ale dosyć długo się utrzymałem na tym balonie. Jak się na przykład wystrzelicie się z deski, albo jak kiedyś lotnia było, no to dało radę tam być. I staliście normalnie na tym balonie, tam na tym dolnym piętrze, ale jak tylko ruszył, to już od razu spadaliście. Od razu się spada po prostu i tyle. Tak ze samolotu trzeba operować niestety. Kurde, ale to by było dobre. Mieć bronię, wystrzelić się i lecieć tym balonem i tak z góry fragować, ale nie. Ktoś miał jakieś niesamowite heady, no to to już koniec w ogóle. Wszystkich by zdejmował. Takie one-tapy robił. Dlatego w tej grze jest mała szansa, żeby powstał helikopter. Bo jeśli ktoś by mógł strzelać z jakiejś broni, jeden by kierował, drugi by strzelał, to jeśli ktoś by miał one-tapy, to by było po wszystkich prawie, że. No chyba, żeby ktoś zestrzelił ten helikopter jakoś. Bo z góry tak heady im lecą, że to jest szok.
Enemy spotted.
Wow, wreszcie zginął. 51, no. Parafal rangę plus ta moc rangę i podwójne niszczenie zbroi z parafalka. No to to jest koks. Czy jakby był podwójny damage. No ciekawe, czy podwójny damage cały czas by się biło po 50. Tutaj 49, 38 i 50. Dobra, tu jest tego parafala. To tak nim lubię grać, to jest mój najlepszy teraz karabin. No tak to grałem raz kałachem, raz z tym. Teraz to jest pewne, że tym będę tylko grał. Grozą, no fajna, ale groza z boostem to już jest w ogóle. To już jest pewne, że wymienię za parafala. O, jest i mam P5. Evo Gun za 9 diamentów. Superancko. A, miałem farta. Tak jak ze Skarem. Też go dropłem za 9 Evo Guna.
Hitless mission accepted.
Gdzie? No nie widzę. Halo. O, tutaj. Groza z boostem. Nie. Niestety. Tam jest rzut. Czy ja byłem w tamtym rzucie? Nawet mi się nie chce sobie tam iść. Chyba byłem. Tam jest otwarty zrzut. Nie wiem, nie pamiętam, czy byłem w tamtym rzucie, czy nie.
No byłem kupować. No, czy w ogóle był tam zrzut? Pytanie. Trzeba iść, bo jeśli tam będzie groza z busem, no to... No, zadaję mniej niż parafal, 50 mi się nie zdarza z niej walić. Ale jest szybko. I zadaje 42 i to tak szybko. Kolego, tutaj jestem. Tutaj, kolego. Dobra. O, nice. Boostuję. No to no, opłacało się tutaj wracać, bo nagle typy tutaj były już. Fragi, ścianeczki są. Zbroja też jest, możemy sobie naprawić. O, jeszcze ścianki mogę kupić, ale fajnie. O, boost jest jeszcze zakupiony i będzie ideolo. No w sumie jeszcze nie taki ideolo, bo skopa nie mam. Takiego mocnego skopa. To jakiś dron w ogóle leci. No, no i jest typek jakiś. Monster truckiem sobie przyjechał. Uhuhu, same heady. Hedzik wleciał w niej. No też próbowałem główkę wymierzyć jej. Ale no. Bożeż. Gdzie? O, te skylary wasze to mnie denerwują. Tak ciutkę.
Ta mi se ścianki zniszczyła. Oho, ho, niedobrze, niedobrze, niedobrze.
I need a med kit.
Czy ja cię odrodzę, kolego? No ja...
Help me!
No no niestety, no nie pykło. Dobra, mecz wygrany. Niestety nie dało mi się go odrodzić. Ale było nice. Śpiera co zginęła po jednej kulce.